No hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Jestem Zielonek, witam się w końcu na moim kanale i tak, zagramy sobie Brawl Stars generalnie. Box, uwaga, coś mi... Uwaga, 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 to jest Star Power do Piper. Tak, mi przeczytam go. Atak używający gąszczu Piper zadaje 800 punktów obrażeń dodatkowych przy maksymalnym zasięgu, więc to jest mega dobry. Wtedy weźmiemy ten pierwszy i jeszcze coś bym chciał powiedzieć. Na przykład w drużynę nie patrzcie na moją ligę, bo jest mega słaba. I po nowy. W drużynę. No nie w drużynę. Solo. <clears throat> Coś się mi wypisał. Solo. Macie jakiegoś nowego. No. Chodzicie w lokalnie solo. Też macie nowego. No, nowy to jest Polak, który jest najlepszy. On jest pierwszy miejsce. Może z tej ligi spadną, bo wiecie, jak to jest, ale jest na takiej lidze, rozumiecie to? O, kiedyś pamiętam, jak patrzyłem, no tydzień temu, może gdzieś niecały, to pamiętam, że on był na miejscu, mapa straszna, że był na miejscu, ktoś nie wiedział, był na miejscu 8 czy 9. No kilka, no trochę dni temu, no trochę dużo, kilka dni temu, tak z 5, 6. Był, więc tak to wyglądało. Nie wiem, że to wtedy tak... Nie wiem, czy tak mi się cieszyłem. Polak, rozumiecie, to Polak. I wyczekujemy też na aktualizację w BS-ie, której na razie <clears throat> kiedy będzie? Coś zrobić. Moje nagrywanie przyszło w drugi ruch, super. No, chciałem coś trafić.
Nie mogę niczym trafić, serio. Z krzaka jakbym chciał trafić. Jej, on leżał. Nie, nie zabijaj mnie. O, leży, dostał, hop. Mnie tam czają w krzaku, dobra, leży. Dostał. Ale że nie, no co ja zrobiłem najlepszego? Najlepszego to nic. To jest prawdziwe, że on zadaje więcej obrażeń w krzaku na przykład. No to, ale dobra, niech to robi. No nie, ja nie mam szans. Dobra, i tak tu wyjdziemy na plus. I wygrali. Nie, jakby wyjdziemy na zero, to chciałem powiedzieć. No ale no fajnie, fajny jest ten star power w ogóle. Mega fajny. Częściej jest też tak, że nie lepsze. I pytanie, jak się ma dwa, no to jest problem. Żadnego, ale gra się na jakiś tej. Ile bije? Ile bije po prostu stąd? Ola. 740. Nie wiem, nie rozumiem, ale... No, że więcej, to jest mega mocne. Jeszcze amunicja na żółto pali. Polskie no tak nie. No to czekamy. Aha, już wielkie starcie, dobra. To się dla mnie liczy, bo puchy będę. Co było? Kurde, ale nie. Kurde, to było do wykierowania. Tylko ja to trochę... No nie, ja źle nie zrobiłem. Tutaj się... No już nie miałem szans. No, może coś tam było. Nie, no na 19 koła zrobił klub.
Nie idziemy tutaj, wchodzę w kluby i lokalnie. Bo hop, no i sporo osób, no i ja będę musiał też sobie stąd odejść. Opuszczam, nara. Dobra, gramy jeszcze jedną rundkę. Mam 6 minut nagrania. No ja się cieszę z tego, że Polak jest pierwszy na świecie. No jeżeli chodzi o puszki, to nie gadajmy, ale jeżeli chodzi o ligę, no to... I bo ten... Tam jest też jakaś osoba. Ale dziękuję za to wszystko. Dobra, dostał za 2,5 koła. Ile z tego by dostał? No 300 chyba gdzieś. Mocarny. Próbuję ich trafić, to słabe. Dobra, może idę tam. <clears throat> Czy się fajnie, Star Power. Wrócę do Spike'a. Dobra, muszę się ruszyć. O nie, wczytać mi podobno tam będzie bot grał. No, super bot. Dobra, wziąłem cuba. <laughs> Jak to właśnie S zrobiliśmy. Nie będę ich pokazywał. No jest słabo. No nie wczytaj mnie. O nie, pokazałem się. Ty usta też się nie pokazuj. Nie pokazuj się i nie wołaj mnie. Ja leżę zaraz. No dostałem, więc uciekam do usty. Ty idź pierwszy, ja nie idę tam. No i elo. Ja leżę. No, są trzy teamy raczej. My jesteśmy. Dobra, zdążę się zrespić. Ale coś porabiam nawet. Ale że S mi idzie. Serio, porabiam ich.
Tylko ta dynia została. Nie. Ja tu najwięcej zrobiłem, nie? Ja tu najwięcej zrobiłem. W ogóle chcę zobaczyć, ile. Znaczy, no chyba tutaj. I w ogóle ile jeszcze mam? 9 minut. No to jeszcze jedną? A jeszcze jedna nie zaszkodzi. Mam 9 minut. Musimy ale ostatnio, więc cieszę się z tego, że dropłem Star Power do Piper, który za 1009 krzaków. Mega cieszę i mega się cieszę też z innego powodu. A z jakiego? Może ten Polak, nie? Że jeju. Mamy Polaka. Taki powinien być prawdziwi Polacy. Tacy, tacy Polacy. Na pewno ten odcinek obejrzy ze większej szkołą będzie wstawiony, na pewno. I nagrywam go przed szkołą. Dobra. Wiedziałem. No i leżę? No nie, on też. To słabo. On się wyłożył. A miał się nie wykładać. No dobra. Jeżeli film się spodoba, zostawiajcie łapę w górę. Sklepik mam taki, jeszcze 3 godziny. Jeszcze kupię sobie. A kupię sobie. A nie kupię sobie nic. Czy ja jestem, czemu ta P nie jest tylko i tego też trzeba stać. A czemu ty nie jesteś? Może bym ci kupił, może. A tam nieważne. Więc jeżeli odcinek się spodoba, zostawiajcie łapę w górę. Ja się będę z wami żegnał, więc no i tak. Żegnał w ogóle. Będzie musiało być 940. No i ja tutaj to mniej, ale 940 jak jest na siódmym, żeby na ósmym i na dziewiątej, rozumiecie? 940 musi być. A tu nie ma 940, jeżeli na siódmym. Na Jackie no to nieważne, ale na 940 jak będzie już na siódmym. Bo ja zupgrade'ować. Że zacząłem wchodzić, pa, pa.